Dzień dobry, witam. E, jesteśmy na targach e, teraz Warsaw Truck Expo. Spotykamy naszego klienta i naszego partnera, który ma bardzo fajne doświadczenie z, z użyciem ceramizerów. A już kilka ceramizerów chyba pan zastosował, zgadza się?
No kilka, jak nie kilkanaście.
No i jak, jakie efekty? Czy, czy to pomogło? Czy w ogóle jest sens to wlać?
Jeżeli y, kupimy oryginalny produkt, to jak najbardziej pomaga. Jest sens, nie jednemu uratowało to silnik, mnie tak samo. Y, miałem taki przypadek, że po prostu kompresja w Mercedesie, stary Mercedes chyba W dwieście dwa, jak pamiętam, benzyniak, na trzecim, komp-, na trzecim cylindrze kompresja była zerowa. Y, po, w ogóle, nie, w ogóle nie było kompresji. Pierwsze moje podejrzenia to były, że to są y, y, z zaworami jest, że po prostu jak gdzieś się nie domyka albo jest podkrzywiony, ale po próbie olejowej kompresja normalnie wróciła do normy.
Mhm.
Yy, I zostały zastosowane dwa ceramizery na początku. Yy, on tam około dwustu kilometrów, kilometrów przejechał. Zrobiliśmy pierwszy pomiar, to tam wyszło pięć, około pięć bar było, więc zostały jeszcze dodane dwa ceramizery i zrobił około, około dwóch tysięcy kilometrów. Po przejechaniu dwóch tysięcy kilometrów kompresja była prawie do piętnastu bar dochodziła.
Niesamowite. I rozumiem, że do silników, a to jakiś inny preparat też pan e, stosował? Na przykład do skrzyni biegów?
Nie, tylko ce-, y, tak, ale zwykły od y, Ceramizer ten C, C P, tak.
Ten C B. O.
Y, to stosowałem do skrzyni automatycznej. Skrzynia poszarpywała, y, przeważnie gdy była zimna, y, z, ze zmiany na, y, z parkingu na przykład na wsteczny, y, potrafiła szarpnąć, ale po zastosowaniu chyba dwóch ceramizerów do tej skrzyni, na nowym oleju oczywiście, tylko że zanim dolałem to do skrzyni, to sobie y, rozrobiłem ten ceramizer, y, rozgrza-, znaczy w słoiczku, y, rozgrzałem go w, do temperatury takiej roboczej, dodałem ten ceramizer, wy, wy, roz, rozrobiłem w tym oleju i wlałem go do skrzyni strzykawką dużą.
Mhm. Mhm. Okej.
I żeby tam nie, nie zapchało filtrów czy tam coś. I zalałem, no przez może pierwsze sto kilometrów nie było to odczuwalne żadnej różnicy, ale już coraz więcej, coraz więcej skrzynia chodziła do dnia dzisiejszego.
Super, czyli ogólnie poleca pan stosowanie, nie trzeba się obawiać takich preparatów.
Ja polecam. Ja, ja na przykład bym, nawet jakbym miał nowe auto z salonu, to powiedziałem, teraz tak auta są robione, że do gwarancji i koniec. Nowe auta gniją. E, to samo z silnikami. E, robią tylko, żeby tam do stu tysięcy, góra tam dwieście i koniec po silniku. Nawet do nowego auta bym stosował Ceramizer.
Jasne, super. To dziękuję bardzo za opinię. Mam nadzieję, że ceramizery będą się panu przydawać dalej.
Na pewno będą.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.